Dwa tygodnie wolnego od szkoły, ale nie od zajęć sportowych. Ferie zimowe w Praszce to czas pełen ruchu i rozwijania swoich pasji.
Przychodzimy na halę pograć, wyjść z domu, żeby nie siedzieć na komputerach.
Ponieważ lubimy grać w siatkówkę z koleżanką i e, więc rano spotykamy się i gramy.
Kopanie piłki jest dla mnie satysfakcjonujące.
Przez dwa tygodnie Centrum Sportu Kotwica organizowała wiele ciekawych wydarzeń.
Warsztaty taneczne, y, możliwość skorzystania z hali sportowej, y, piłka nożna, piłka siatkowa, y, badminton, tenis stołowy. Dzieci wykorzystują maksymalnie to, co mamy tutaj do zaoferowania, a frekwencja dopisuje, dzieci wychodzą zadowolone, uśmiechnięte i chyba o to chodzi w tej zabawie.
Nauczyłem się grać w piłkę.
Można się ruszać i nie trzeba siedzieć w domu przed telewizorem, tylko, tylko właśnie pograć sobie tutaj.
Te zajęcia są skupione e, głównie właśnie, żeby się dzieci pobawiły, rozruszały, była rozgrzewka, trochę potańczyły, ale spędziły też fajnie, aktywnie czas, żeby to nauczyć ich też takiego czasu bez telefonu.
Przychodzimy, jest rozgrzewka, potem tańczymy, czasami są nowe kroki, no i dopracowujemy układ, jak to ma wyglądać i potem to tańczymy na różne okazje.
Do dyspozycji najmłodszych była hala sportowa, siłownia czy pływalnia Nemo.
Wejście darmowe na pływalnię od godziny dwunastej w dni powszednie. Dzieci korzystają, frekwencja więcej niż dobra.
Warto grać i się rozwijać. Poznaliśmy paru kolegów, grają i jest fajnie, można się dogadać.
Bardzo warto jest ćwiczyć, żeby cały czas nie leżeć i grać.
Zainteresowanych w tym roku feriami sportowymi było dużo więcej, jak w ubiegłych latach. To był czas dobrze wykorzystany, bo na sportowo.